Tak, jest 8, 9, jest 5. Jest Kasia. Bardzo proszę o zajmowanie miejsc. Wznawiamy obrady. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 1 łamane przez 14 rzymskie przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 23 października 2019 w sprawie zmiany w budżecie gminy Blachownia na rok 2019. Rada Miejska w Blachowni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zmniejsza się dochody gminy o 1 233
Wybór ławników.
Uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Zgodnie z przeprowadzonym głosowaniem tajnym wybrano jednego ławnika do Sądu Okręgowego w Częstochowie na kadencję 2020-2023. Na ławnika wybrano Krystynę Chętkowską. Punkt drugi. Zgodnie z przeprowadzonym głosowaniem tajnym wybrano jednego ławnika do Sądu Rejonowego w Częstochowie do orzekania w sprawach z zakresu prawa pracy na kadencję 2020-2023. Na ławnika wybrano Waldemara Kiecę. Paragraf drugi. Zobowiązuje się przewodniczącego Rady Miejskiej w Blachowni do przekazania listy wybranych ławników wraz z właściwymi dokumentami prezesom właściwych sądów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uchwałę podpisał przewodniczący Rady Miejskiej w Blachowni Paweł Chreczański, zatwierdził radca prawny magister Agnieszka Glińska.
O głos prosiła pani mecenas, bardzo proszę.
Prosiła, żeby zamienić słowa uchwala się, co następuje, na stwierdza się, co stwierdza, co następuje. Rada Miejska w Blachowni stwierdza, co następuje. To, co jest wytłuszczone tłustym drukiem.
Ale jest to uchwała, tak?
Bo my w tej uchwale, tak, bo my w tej uchwale stwierdzamy.
Ale jest to uchwała.
Ten wybór został dokonany w głosowaniu tajnym.
Czy w sprawie projektu uchwały ktoś z Państwa chce zabrać głos? Przechodzimy zatem do głosowania. Głosujemy nie wybór ławników, a podjęcie uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Przy 14 głosach za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 11. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Blachownia na rok 2019. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 2 łamane przez 14 rzymskie łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 23 października 2019 w sprawie zmiany w budżecie gminy Blachownia na rok 2019. Rada Miejska w Blachowni uchwala, co następuje. Paragraf pierwszy. Zmniejsza się dochody gminy o 1 233 000 złotych, z tego punkt pierwszy. Zmniejsza się dochody majątkowe o 1 233 000 złotych zgodnie z załącznikiem nr 1. Paragraf drugi. Zwiększa się przychody gminy o 1 233 000 złotych, to jest do kwoty 5 880 000 złotych zgodnie z załącznikiem nr 2. Paragraf trzeci. Zwiększa się deficyt budżetowy do kwoty 3 850 000 złotych, który zostanie pokryty przychodami przychodzącymi z kredytu w kwocie 1 670 000 złotych, kredytu na wyprzedzające finansowanie działań finansowych ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej w kwocie 1 233 000 złotych, wolnych środków z lat ubiegłych w kwocie 947 tysięcy złotych. Paragraf czwarty. Zwiększa się limity zobowiązań z tytułu zaciągniętych kredytów o 1 233 000 złotych, w tym punkt pierwszy. Kredyt na wyprzedzające finansowanie działań finansowych ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej na kwotę 1 233 000 złotych. Paragraf piąty. Rozszerza się upoważnienie dla burmistrz Blachowni o upoważnienie do zaciągania Zaciągnięcia kredytu na wyprzedzające finansowanie działań finansowych ze środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej na kwotę 1 233 000 zł. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Blachowni. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uchwałę podpisał burmistrz Blachowni, magister Sylwia Szymańska. Dziękuję.
Poproszę przewodniczącą budżetu o odczytanie opinii.
Opinia numer 1 z dnia 21 października 2019 roku. Komisja Budżetu, Infrastruktury, Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Rolnictwa Rady Miejskiej w Blachowni pozytywnie opiniuje projekt wyżej wymienionej uchwały. Wyniki głosowania: za 9 głosów, przeciw 0, wstrzymujących się 0. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Nie widzę. Przy 14 głosach za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 12. Podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na zawieranie porozumień dotyczących kierowania osób do uczestnictwa w zajęciach realizowanych w Centrum Integracji Społecznej Feniks w Częstochowie. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 3 realizowanych w Centrum Integracji Społecznej Feniks w Częstochowie. Rada Miejska w Blachowni uchwala co następuje. Paragraf 1. Wyraża się zgodę na zawieranie przez gminę Blachownia z gminą miastem Częstochowa porozumień dotyczących kierowania osób do uczestnictwa w zajęciach realizowanych w Centrum Integracji Społecznej Feniks w Częstochowie. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Blachowni. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Uchwałę podpisała burmistrz Blachowni Sylwia Szymańska i radca prawny magister Agnieszka Glińska.
Dziękuję bardzo. Poproszę przewodniczącą Komisji Polityki Społecznej, Zdrowia, Oświaty o przedstawienie opinii.
Opinia numer 1 z dnia 22 października 2019 roku. Komisja Polityki Społecznej, Zdrowia, Oświaty, Kultury i Sportu, Promocji Gminy i Integracji Europejskiej pozytywnie opiniuje projekt wyżej wymienionej uchwały. Wyniki głosowania: za 5, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Przechodzimy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały?
Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Dziękuję. Przy 14 głosach za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 13. Podjęcie uchwały w sprawie wyznaczenia aglomeracji Blachownia. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 4 łamane przez 14 rzymskie łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 23 października 2019 roku w sprawie wyznaczenia aglomeracji Blachownia. Rada Miejska w Blachowni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyznacza się aglomerację Blachownia o równoważnej liczbie mieszkańców RLM 13 563 położoną w powiecie częstochowskim w województwie śląskim z oczyszczalnią ścieków w miejscowości Blachownia, której obszar obejmuje miejscowości gmina Blachownia, Blachownia Łojki Wyrazów, miasto Częstochowa, Gnaszyn Dolny, Gnaszyn Górny. Paragraf drugi. Obszar i granice aglomeracji, o której mowa w paragrafie pierwszym, są oznaczone na mapie w skali 1 do 10 tysięcy stanowiącej załącznik nr 1 do uchwały. Paragraf trzeci. Część opisowa aglomeracji, o której mowa w paragrafie pierwszym, stanowi załącznik nr 2 do uchwały. Paragraf czwarty. Traci moc uchwała nr 5 rzymskie przez 29 przez 10 przez 2016 Sejmiku Województwa Śląskiego z dnia 17 października 2016 roku w sprawie wyznaczenia aglomeracji Blachownia. Paragraf 5. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Blachowni. Paragraf 6. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od dnia ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Projekt uchwały podpisała burmistrz Blachowni pani Sylwia Szymańska, zatwierdziła radca prawny magister Agnieszka Glińska.
Dziękuję bardzo. Poprosimy panią burmistrz o komentarz.
Szanowni Państwo, w poprzedniej kadencji podejmowali radni uchwałę w sprawie wyznaczenia aglomeracji Blachownia, znaczy takiego zarysu, i później ta uchwała była uchwalana przez Sejmik Województwa Śląskiego. Na podstawie artykułu 87 ustęp 1 ustawy z dnia 20 lipca 2017 roku Prawo wodne, kompetencja ta przeszła do Rady Miejskiej w Blachowni. Dlatego tutaj ta aglomeracja w żaden sposób się nie zmieniła. Macie Państwo tutaj na ekranie mapę. To jest, jeśli chodzi o gminę Blachownia, w dalszym ciągu ta sama część, czyli Blachownia, Łojki i Wyrazów. Tylko konieczność jest podjęcia tej uchwały teraz przez Radę Miejską w Blachowni.
Dziękuję bardzo. Czy w sprawie projektu uchwały ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos? Przechodzimy zatem do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Przy 14 głosach za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 14. Podjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały nr 79 łamane przez 12 rzymskie łamane przez 2019 z dnia 18 września 2019 roku w sprawie określenia zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych Blachowniańskiego Budżetu Obywatelskiego. Poproszę przewodniczącego Komisji Uchwał i Wniosków o odczytanie projektu uchwały.
Projekt uchwały nr 5 łamane przez 14 rzymskie łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 23 października 2019 roku w sprawie zmiany uchwały nr 79 łamane przez 12 rzymskie łamane przez 2019 z dnia 18 września 2019 roku w sprawie określenia zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych Blachowiańskiego Budżetu Obywatelskiego. Rada Miejska w Blachowni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Załącznik nr 1 do uchwały nr 79 łamane przez 12 rzymskie łamane przez 2019 Rady Miejskiej w Blachowni z dnia 18 września 2019 roku otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Załącznik nr 1 do zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych Blachowiańskiego Budżetu Obywatelskiego, stanowiący załącznik nr 1 do uchwały nr 79 łamane przez 12 rzymskie łamane przez 2019 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf trzeci. Załącznik nr 3 do zasad i trybu przeprowadzania konsultacji społecznych Blachowiańskiego Budżetu Obywatelskiego, stanowiący załącznik nr 1 do uchwały nr 79 łamane przez 12 rzymskie łamane przez 2019 otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Blachowni. Paragraf piąty. Uchwała wchodzi w życie po upływie 14 dni od ogłoszenia w Dzienniku Urzędowym Województwa Śląskiego. Projekt uchwały podpisała burmistrz Blachowni Sylwia Szymańska, zatwierdziła radca prawny magister Agnieszka Glińska.
Dziękuję bardzo. Poproszę przewodniczącą Komisji Budżetu o odczytanie opinii.
Opinia numer 2 z dnia 21 października 2019 roku. Komisja Budżetu, Infrastruktury, Gospodarki Komunalnej, Ochrony Środowiska i Rolnictwa Rady Miejskiej w Blachowni pozytywnie opiniuje projekt wyżej wymienionej uchwały. Wyniki głosowania za 9 głosów, 0 przeciw, wstrzymujących się 0. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Poproszę przewodniczącą Komisji Polityki Społecznej, Zdrowia, Oświaty, Kultury i Sportu oraz Integracji Społecznej o odczytanie opinii.
Opinia numer 2 z dnia 22 października 2019 roku. Komisja Polityki Społecznej, Zdrowia, Oświaty, Kultury i Sportu, Promocji Gminy i Integracji Europejskiej pozytywnie opiniuje projekt wyżej wymienionej uchwały. Wyniki głosowania: za 5 głosów, przeciw 0, wstrzymuje się 0. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś z Państwa radnych chciałby zabrać głos w sprawie projektu uchwały? Przechodzimy do głosowania zatem. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Ktoś jest przeciw? Ktoś się wstrzymał? Przy 14 głosach za uchwała została podjęta. Przechodzimy do punktu 15. Wolne wnioski. Może ja zacznę. Wpłynęło pismo od mieszkańca Blachowni o transmitowanie i utrwalanie obrad Rady Miejskiej w lepszej jakości, umożliwiające usłyszenie wypowiedzi osób uczestniczących w posiedzeniu, a przez to stanowiących realną i efektywną realizację obowiązku wynikającego z uchwały. No mam nadzieję, że już po tych zmianach, które teraz nastąpiły, to będzie czytelne, także odpowiedź, mam nadzieję, da nam odsłuchanie tego na YouTube. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, chciałbym się odnieść do szkolenia, które mieliśmy przeprowadzone odnośnie ochrony danych osobowych. Pan inspektor zasugerował, żebyśmy mieli wszyscy, powiedzmy, adresy mailowe na serwerze gminy. I tak tutaj z kolegą wiceprzewodniczącym tam rozmawiałem, że może po prostu imię, kropka, nazwisko, plus tam powiedzmy małpa i tam powiedzmy blachownia.pl. Czy tam są jakieś inne powiedzmy sugestie, czy tak może być w takiej formie? Pan informatyk to przygotuje, jakieś tam powiedzmy wstępne hasła, które każdy sobie tam powiedzmy potem zmieni jakoś. Ja powiedzmy roześlę do wszystkich SMS-ami. Czy tam podam ustnie. No nie słyszę sprzeciwu. Okej.
Czy serwer to wytrzyma?
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze chciałby zabrać głos w wolnych wnioskach? Ktoś z Państwa radnych? Wiem. O głos prosiła pani Zofia Sładek. Tylko bardzo bym prosił, żeby podać pani mikrofon. No takie są te wymogi, żeby jak coś, to wszystko przez mikrofon.
Pani burmistrz, szanowni radni. Jak pan powiedział, moje nazwisko Sładek. Jak widać, starość jest cierpliwa jak miłość, łagodna i cierpliwa.
Do mikrofonu prosimy.
Jestem tutaj z upoważnienia mieszkańców osiedla w Ostrowach przy ulicy Sienkiewicza, ale myślę, że nie tylko. Więc jestem po rozmowach z Zarządem Dróg Powiatowych w Częstochowie. Zwróciliśmy się tam pisemnie. Dotyczy to chodnika przy ulicy Sienkiewicza. Więc nie mogą radni powiedzieć, że tego nie widać, bo ta droga nie jest w lesie, tylko to chyba powinno nam wszystkim uwłaczać, że to jest też jeszcze Blachownia. I przyszłam tu w imieniu ludzi starszych, którzy chodzą o laskach, o kulach. I czy wy tego nie dostrzegacie? Myślę, że tak. I ja zwróciłam się do Rady, do Zarządu Dróg Powiatowych i do pana starosty właśnie o wybudowanie tego chodnika, ponieważ wiem, że to jest chodnik powiatowy. Ale teraz tak, słyszymy i widzimy, że montuje się urządzenia, prawda, do gimnastyki na wolnym powietrzu, a takich rzeczy się nie widzi. Więc protestujemy, nie wyrażamy na to zgody. Przede wszystkim zdrowie ludzi się liczy. I tych starych ludzi. My budowaliśmy tę ojczyznę. Wy teraz po nas jesteście spadkobiercami. To nie może tak wyglądać. I bardzo was proszę, bo rozmawiałam właśnie w powiecie, że ma być to przyjęte do budżetu na rok 2020. Obiecano mi, że tak będzie, ale ponieważ ta droga jest powiatowa, no tu pewne, zresztą ja nie będę wnikać w te sprawy. I prosimy, żeby urząd partycypował też, choćby w tym projekcie. I wtedy będzie łatwiej, a nie tylko, prawda, jedna powiat czy ktoś. Nie można się na to oglądać, bo jak mówię, to chodzi o zdrowie ludzi, tych starszych ludzi, którzy już cierpią. Bo mówię, przed chorobą można uciec, ale przed starością wszyscy jej doczekamy.
To tyle. I bardzo proszę, bo ja miałam przyjechać tutaj dzisiaj właśnie z tymi starszymi osobami, bo chciały, ale ponieważ dowiedziałam się że późno dosyć, że dzisiaj jest właśnie sesja, nie zdążyłam zamówić samochodu. Ale na pewno przyjedziemy, bo chcieli przyjechać i właśnie o tym powiedzieć, bo to nie jest rok, to już trwa dłużej. Bardzo proszę, żeby ta sprawa była wyjaśniona. Jak mówię, powiat ma pismo i rozmawiałam, była to wizja lokalna również. I ten chodnik może na tym jest taka, prawda, szerokość tego chodnika, tam pół metra wrosło już w las, a można to zrobić nawet ścieżkę rowerową, bo tam jest na to miejsce. To tyle. Wszystkiego najlepszego. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Czy ktoś jeszcze w wolnych wnioskach chciałby zabrać głos? Nie widzę. Wobec wyczerpania porządku obrad zamykam 14. sesję Rady Miejskiej w Blachowni. Dziękuję bardzo.